Messmer, syn bogini, wielbiciel gadów, okrutny dowódca i podpalacz? A to jest Eldeński Lore w pięć minut. Messmer był dzieckiem królowej bogini Mariki Wiecznej i najprawdopodobniej eldeńskiego władcy Radagona. Najprawdopodobniej, ponieważ jednoznacznej informacji na ten temat jeszcze nie mamy. Mimo wszystko za ojcostwem Radagona przemawiają dwa istotne fakty. Przede wszystkim imię na literę M. Pozostałe dzieci Mariki i Radagona, czyli Miquella i Malenia, także mają imiona rozpoczynające się literą M. Kolejny fakt to płomienisty kolor włosów Messmera. Jak wiemy z opowieści o Radagonie, jego bardzo charakterystyczne włosy są najpewniej wynikiem klątwy rzuconej na niego przez ognistych gigantów. Większość dzieci Radagona odziedziczyła jego kolor włosów, więc czerwonowłosy Messmer pasuje tutaj wręcz idealnie. I od razu jako ciekawostkę dodaję, że przydomek Messmera, Palownik, nawiązywać może do historycznego Vlada trzeciego, tudzież Vlada Palownika. Oczywiście Vlad trzeci był personą, na podstawie której powstała legenda o hrabim Drakuli, czyli najbardziej znanym wampirze. Jednak nie tylko przydomek Messmera to sugeruje, ale także jego aparycja. Messmer ma żółte gadzie ślepia, podobne do oczu członków smoczej komuny, hełm imitujący smoczy łeb, jego pancerz zdobiony jest smoczymi motywami, a jego węże mają smocze skrzydła. Tymczasem Dracula w wolnym tłumaczeniu to syn smoka. Dlaczego jednak nie słyszeliśmy nic a nic o Messmerze lub też dlaczego informacje o nim były przed nami tak skrzętnie ukrywane przez całą fabułę Elden Ring i pojawiły się dopiero w dodatku Shadow of the Erdtree? Wychodzi na to, że mama Messmera, królowa Marika, ukryła swojego syna przed światem, wysyłając go do Krain Cieni. Krainy Cieni są ziemiami w jakiś sposób osłoniętymi przez Złote Drzewo. To właśnie na tych ziemiach po raz pierwszy pojawiła się Marika, zanim jeszcze została królową ziem pomiędzy. Ale dlaczego w ogóle Messmer został tam odesłany? Z powodu klątwy, z jaką się urodził. Tutaj też widać jego duże podobieństwo do rodzeństwa. Zarówno Miquella, jak i Malenia urodzili się obarczeni kolejno klątwą wiecznego dzieciństwa i ciałem owładniętym przez szkarłatną zgniliznę. Messmer natomiast urodził się z mrocznym wężem wewnątrz swego ciała. Dobra matka Marika nie mogła jednak na to pozwolić, więc znalazła rozwiązanie tego nieprzyjemnego problemu. Usunęła jedno z oczu swojego syna i zastąpiła je pieczęcią, której moc miała utrzymać węża w ryzach i nie pozwolić mu na wyrządzenie krzywdy Messmerowi ani jego otoczeniu. Na długo przed roztrzaskaniem, czyli zanim królowa Marika Wieczna zniszczyła Eldeński Krąg, Messmer został oskarżony przez nią o dokonanie czystki na mieszkańcach Krain Cieni. Ofiarami Messmera padli ci, którzy nie posiadali w sobie łaski Złotego Drzewa. Prawdopodobnie to było też powodem, dla którego Marika poniekąd zerwała kontakt z Messmerem, pozostawiając go samemu sobie.
Messmer jednak nie zaniechał swojej wielkiej krucjaty przeciwko ludziom pozbawionym łaski, a jego elitarne oddziały miały tropić i unicestwiać każdego łaską niedotkniętego. Wygląd Messmera zawiera w sobie symbole poniekąd niezgodne czy wręcz przeciwne do ideologii Złotego Drzewa. Ogień, smoki, węże. Z tym wszystkim Złote Drzewo nie chciało mieć nic wspólnego, dlatego też w przeszłości armie pod dowództwem eldeńskich władców walczyły, czy to z władającymi ogniem gigantami, czy też ze smokami, niegdysiejszymi panami ziem pomiędzy. Bardzo dobrze przedstawia to Messmera jako całkowite przeciwieństwo dla Złotego Porządku Mariki. Złoty Porządek jednoczył, pomagał i chronił. Messmer natomiast szerzył chaos i zniszczenie. Wężowy wygląd Messmera pozwala poniekąd na odnalezienie pewnych koneksji tego bohatera z, nazwijmy to, pewnymi ugrupowaniami. Mam tutaj na myśli Ricarda i jego wulkaniczny dwór i tak zwanych perfumerów. Cała posiadłość Ricarda usiana jest rzeźbami przedstawiającymi skrzydlate węże. Ponadto, jeśli dokładnie przyjrzymy się architekturze wulkanicznego dworu, zauważymy także zdobienia i kolumny przypominające skręcone węże. Taki sam kształt zdobień zobaczyć możemy na budowlach w Krainie Cieni. Obaj półbogowie, Ricard i Messmer, posiadali w sobie demoniczne węże i lubowali się w piromancji. Być może Ricard podziwiał dokonania Messmera i dlatego wzorował się na nim. Co do perfumerów, za czasów sprzed roztrzaskania słynęli oni z wytwarzania w stolicy ziem pomiędzy przydatnych mikstur o dobroczynnym działaniu. Jednak ich alchemiczne zdolności pozwalały im także na wytwarzanie nieco bardziej bojowych likworów. Co było symbolem rozpoznawczych perfumerów? Dwa czerwone węże, a do tego ich oryginalne, wybuchowo podpalające mikstury. Czy perfumerzy w jakikolwiek sposób wzorowali się na Messmerze? Tego nie wiemy, ale nawiązanie do ognistych i wężowych motywów jest oczywiste. Szczegóły na temat postaci Messmera były bardzo mocno wyczekiwane. Przecież to właśnie ta postać była kluczowa na wszystkich trailerach, jakimi nas częstowano przed premierą dodatku Shadow of the Erdtree, w którym Messmer zadebiutował. Pomimo że świat Krain Cieni odsłonił przed nami wiele tajemnic na temat tego bohatera, zrodził też kolejne pytania. Jak zawsze świat Elden Ring nie jest łaskawy dla graczy, którzy chcieliby otrzymać rzetelne odpowiedzi na powstałe pytania. Co jednak wiemy na pewno, Messmer nie jest tym głównym złym, co mogło nam się wszystkim wydawać. Jest on raptem kolejną przeszkodą na drodze prowadzonego przez nas zmatowieńca. Jeżeli przygotowany materiał przypadł Ci do gustu i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków z cyklu Eldeński Lore w pięć minut, to koniecznie daj mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę i klikając subskrypcję. A tymczasem do usłyszenia!